Oh, you idiot!
By przyznać się do włamania, naciśnij jeden. Inne usługi policji naciśnij dwa. Grupa włamywaczy z Nowego Meksyku już niedługo zagwarantuje współwięźniom sporo śmiechu. Po tym, jak obrabowali dom w Roswell, ta trójka podczas rozmowy telefonicznej analizowała swoją przygodę. Jeden z włamywaczy mówi na nagraniu posiadanym przez policję, że dom należy do jej własnej matki. Nagranie policji. O co chodzi? Cóż, najwyraźniej jeden z włamywaczy przypadkowo podłączył pod ich rozmowę także numer alarmowy policji. Kiedy konwersacja, a raczej spowiedź trwa, słyszymy, jak jeden z nich słucha piosenki Bon Joviego Wanted, Dead or Alive. Zajebisty wybór. Policja ma na taśmach calutką rozmowę wraz z adresem domu, do którego się włamali. Nie trzeba było długo czekać na aresztowanie. Yvonne Thyberg, Aaron Burrell i Marvin Myers zostali oskarżeni o włamanie. Ale oskarżenie wobec Myersa zostało wycofane. Hmm. Czy to oby na pewno był przypadek, że zadzwonił na policję? A może ktoś tutaj jest wtyczką? Hmm.